Zobaczymy, jak tam nasz zbiorniczek. O, ale już kolor tak się trochę miesza. <laughs> Także nie jest źle. O. No, jest na maksimum, nic nie ubyło. Zobaczymy, czy jest teraz biały nalot. Chociaż wtedy nie wycierałem do końca, więc wam nie powiem. Nie, nie ma. Zobaczcie, ustabilizowało się. Czyli, o, patrzcie, płyn już nabiera barwy zielonej. Chociaż zielony to on był. Także wszystko dobrze, będzie trzeba go trochę przepłukać, umyć. Ale to już innym razem. Olej. Olej też jest w normie. Olej to jest poza normą. <laughs> Dobra, póki co jest git. O, patrzcie, kupiłem nową pompkę. Do roweru, pamiętacie, jak tamta się zepsuła? No, leżała tam na złomie, ale już złomu nie ma, bo wywiozłem. Powoli się sprząta, ze klocki też się poukłada. O, także o. <laughs> Młody, jak ty jeździłeś, zobacz. Kapcia mamy. <laughs> O, już, zobacz, o. O, już ta guma wchodzi normalnie na ten. Mamy kapcia. Jak jeździłeś, idioto ty. <laughs> Dobrze, dobrze, że pompkę kupiłem. Jakbym to wyczuł. Te wasze pokolenie to nic nie jest warte, nic. Zobacz, co żeś narobił. I teraz jak do roboty pojedziemy. Mam nadzieję, że nic nie trzeszczy. Zobacz, trzeba psikać. Będą gdzieś bąbelki wychodzić, to będziemy wiedzieli. Czekaj, to najpierw to trzeba koło skręcić trochę. Podjedziemy może kawałek, bo może po prostu źle stanęło gdzieś. <laughs> To ciśnienie wyrównało się. <laughs> Chyba nie bardzo, co? Szukamy dalej przyczyny. Powinny wychodzić bulki powietrza. A może podpompujemy trochę, będzie więcej. Tak, dobra. Najwyżej urwie koło. <laughs> Ja nie będę z pompką jeździł. Młody, ty tak nie pompuj, bo dętkę rozwali. Co, widać poprawę? To jeździć, obserwować. <laughs> Ty no dalej nie idzie, pokazuje dwa ich. Zatrzymało się. Rośnie, ale to nie jest łatwe zadanie. Dobra, jest do 3 prawie. Pompuj dalej, Jarek. Dalej już nie, bo nie dam rady. Ile jest, tyle jest, trzeba się cieszyć. Młody, ja się zmęczyłem. Dawaj bliżej. Dobra, obserwuj, czy coś się... Teraz może będzie lepiej dmuchać. Ja nic nie widzę. Dla mnie tu wszystko jest ok. Czekaj, młody, podjedziemy trochę bliżej. Zaraz zobaczymy na płaskim terenie.
Nie no, jest mniej powietrza, widać, że jest mniej. Psikaj dalej, młody. Co, widzisz coś? Bo ja nie bardzo. Dla mnie to nawet... Dla mnie to zaraz wygląda normalnie. Pokaż z drugiej strony. Teraz tej jakby mniej trochę. Może to tylko takie złudzenie. Nic z tego nie rozumiem, młody. No jeździć, obserwować. <laughs> Ale... No i zobacz, co to się porobiło z tym światem.
Dobra, nie ma się co zastanawiać, młody. Jedziemy do wulkanizatora. On rozstrzygnie nasz spór. No, zobacz, młody, co żeś narobił. Już żeśmy Passata zostawili. Oj, Passata. Volvo już żeśmy zostawili. <laughs> Wulkanizatora i pewnie z parę stów też przez ciebie. Dobra, dzisiaj Passatem pojedziemy, sprawdzimy, ile ten nasz As spala na 100 km. O, będzie super odcinek.
No, młody, pochwal się, co tam się stało. No, facet wyraźnie powiedział, że to te wkręty od stołu były w oponie. Dokładnie jeden. <laughs> Nie mogliśmy sprawdzić, bo powietrze strasznie powoli uchodziło. <laughs> No, także można powiedzieć, że byliśmy na przegranej pozycji. No ale zapłaciliśmy za naprawę 4 dychy. Myślałem, że parę stów pójdzie w plecy. Patrz, zaczyna padać, a my mieliśmy siatkę robić. Ty to jak znajdziesz porę do siatki, to jest... O. A więc tak, opona została naprawiona, o, guma jak ta lala. <laughs> No. No dobra, trzymajcie się, hej.